Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że mamy czym się pochwalić. Rzeczywiście styczeń jest miesiącem pełnym wydarzeń. Najważniejszym dla nas jest oczywiście chrzest i odbiór najnowszego promu Jantar Unity, który będzie pływał dla naszej spółki Unity Line oraz w barwach nowej, nowej firmy z nowym logo Polska. Jesteśmy bardzo dumni z tego statku odebranego jeszcze w grudniu przez naszą przedstawicielstwo w, w Gdańsku podczas dużej ceremonii. Jest to pierwszy od blisko pięćdziesięciu lat duży prom, statek pasażerski wybudowany w Polsce dla polskiego armatora. Nie jest to jedyne wielkie wydarzenie w shippingu, ponieważ pamiętajmy, że również inne morskie firmy, również szczecińskie, też będą miały swoje uroczystości. My zaś odbieramy w, w Chinach następny statek z serii jeziorowców również w styczniu, więc ten styczeń dla nas jest pełen wydarzeń. Mamy nadzieję, że cały rok upłynie nam pod znakiem inwestycji, rozwoju i że cały rok będzie się z czego cieszyć. Jest to zmiana jakościowa, jest to zupełnie wzór dla właściwie i dla konkurentów, i dla naszych następnych jednostek. Statek będzie codziennie kursował, więc te setki, tysiące podróży nabije, że tak powiem, bardzo szybko. Tego typu jednostki wykonują dwa rejsy dziennie. Także jeżeli rozpoczniemy eksploatację już taką komercyjną w połowie stycznia, pod koniec może, no to statek wykona około siedmiuset podróży, jeszcze, jeszcze zdąży. Więc to jest po prostu wielka, wielka, wielka liczba. Także będziemy na pewno na bieżąco śledzić i informować o setnej, tysięcznej, o tym, jak, jak bardzo statek jest ekologiczny, ile oszczędziliśmy, ile mniej było emisji C O dwa w stosunku do starych statków. Będziemy o tym informować i jest to nasz również atut marketingowy na pewno. Jeżeli chodzi o nowatorstwo tego promu, jest to najnowocześniejszy prom w tej chwili w Europie, jeżeli chodzi o tą skalę, a na pewno na Bałtyku. Poza oczywiście ekologicznym napędem gazowym, statek jest wyposażony w bardzo nowoczesny system chłodzenia oparty na C O dwa, a nie na freonach, które są gazami szkodliwymi bardzo do środowiska. Same parametry spalania są bardzo wysokie, jeżeli, znaczy bardzo optymalne, nazwijmy to wysokie, to złe słowo w tym kontekście. Jeżeli chodzi o standard bezpieczeństwa, jako pierwsi spełniamy standardy, które dopiero wchodzą. Statek jest przystosowany do bezpiecznego powrotu do portu nawet w sytuacji awarii wszystkich systemów naraz, to znaczy w całej nawigacji wszystkie elementy są zdublowane, jest drugi mostek, który umożliwia prowadzenie statku. Siłownie są rozdzielone całkowicie, więc nawet totalna awaria podstawowego napędu nie zmniejsza możliwości powrotu statku, więc tu pod tym względem również jesteśmy bardzo daleko do przodu i zwiększa to i komfort pracy z bezpiecznym statkiem i zdecydowanie zwiększa bezpieczeństwo podróży. Te zmiany, które przez te kilkadziesiąt lat zostały uczynione, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo przewozów, o promy, są nie, nie, niewiarygodne. Ja osobiście pływałem właśnie w tamtym czasie również na promach i pamiętam, jak to wyglądało wtedy, jak to wygląda teraz. To, to są zupełnie różne epoki, więc ta troska o bezpieczeństwo i o komfort pasażerów jest nieporównywalny, więc naprawdę z pełnym przekonaniem zapraszam wszystkich do tego, żeby przy najbliższej swojej podróży do Szwecji wybrali, wybrali nasze promy. Ten prom, to też warto zaznaczyć, jest pierwszym z serii, może niezbyt długiej, ale przy tej skali inwestycji to są potężne pieniądze i potężna moc przewozowa. Następny statek planujemy odebrać przełom trzeciego, czwartego kwartału tego roku, więc będą dwa tej samej wielkości, takie same bliźniacze statki pływać. Trzeci najprawdopodobniej będzie w okolicach końca roku dwudziestego ósmego. W perspektywie dziesięcioletniej będziemy planować dalsze inwestycje promowe, bo nasze flagowe statki Polonia, Scania również no, po prostu się starzeją, więc musimy myśleć o, o tym rynku przyszłościowo. Pływanie opłaca się od kilku tysięcy lat. Właściwie takim podstawowym elementem w żegludze jest ciągłość i niezależnie od tego, czy były wojny, czy był pokój, czy handel rósł, czy spadał, żegluga zawsze funkcjonowała i istniała. Można powiedzieć, że w naszym rejonie, w naszym kręgu kulturowym od starożytnych Greków żegluga cały czas funkcjonuje, działa, istnieje, więc opłacalność branży jako takiej była, jest i będzie. Problemem oczywiście jest sezonowość, efekty polityczne, to, że na przykład wojna, która cały czas trwa, wojna celna prowadzona przez Stany Zjednoczone, one zaburzają cały handel i rynek światowy. To zawsze w jakiś sposób oddziałuje na, na, na żeglugę i chyba na każdą branżę gospodarki. Ale jeżeli chodzi o sam biznes, on ma się bardzo dobrze i jest bardzo perspektywiczny. Cały czas inwestujemy zarówno we flotę masowców, we flotę promów i myślimy o tym, żeby poszerzyć jeszcze ofertę. Na horyzoncie są gazowce, są mniejsze jednostki. Żegluga to jest bardzo szeroki wachlarz możliwości. Podstawowym elementem naszej działalności i głównym źródłem przychodów do grupy P Ż M są, jest flota masowców. Promy stanowią kilkanaście procent naszej aktywności. Więc dla nas kluczowym elementem jest kontynuacja projektu odnowy floty. W tej chwili jesteśmy w dwóch procesach, w dwóch kontraktach budowlanych, które łącznie obejmują szesnaście statków.
Na przestrzeni czterech lat, w ciągu przez cztery lata co kwartał odbieramy nowy statek. Co kwartał nowy statek wchodzi do, do eksploatacji. W przyszłym roku odbieramy cztery statki. To są uniwersalne masowce, ale zwane jeziorowcami, dlatego, bo są dostosowane do żeglugi po wielkich jeziorach amerykańskich, które są naszym takim, taką niszą, w której się bardzo dobrze odnajdujemy. I y, są to statki wybudowane w standardzie metanol ready, to znaczy przygotowane do przebudowy pod napęd na metanol, jeżeli sytuacja będzie korzystna do tego typu przebudowy. To trochę kosztowało na początku, ale później taka dostosowanie statku do nowych paliw później jest znacznie tańsze dzięki temu. Więc jeżeli chodzi o przewoźników operujących masowcami, czyli tą naszą podstawową flotą, która służy do przewozu towarów głównie dużych, masowych, sypkich, jest takich jak zboże, węgiel, nawozy, to jesteśmy w absolutnej czołówce światowej, jeżeli chodzi o przystosowanie statków do ekologicznego, ekologicznego napędu. Jeden projekt, który realizujemy, osiem statków zostało już oddanych do eksploatacji, ostatni w październiku. Następne cztery są w przyszłym roku, potem mamy przerwę i w następnym roku cztery statki większe, już nie, nie jeziorowe, bo jeziorowe są ograniczone swoimi rozmiarami, tylko większe statki, czterdzieści pięć tysięcy ton wchodzą. Dla nas to jest, to, to są równie ważne rzeczy. Jeżeli chodzi o samą skalę, to prom to równoważnik siedmiu, ośmiu nawet masowców, ale te masowce są dla nas core biznesem, są fundamentem. Także tutaj my co kwartał mamy jakieś święto z tego powodu w firmie. Przepisy światowe coraz bardziej dążą do redukcji emisji i premiują, premiują armatorów, którzy tę, tę emisję zmniejszają. Stąd to, że my akurat w swojej flocie będziemy mieli prom na gaz, który ma niższą emisję C O dwa, rzutuje na to, że my ponosimy w ramach całej swojej floty niższe opłaty związane z pozwoleniami na emisję, z różnymi karami związanymi z emisją. I tutaj ta sytuacja będzie podobnie wyglądać, że nawet niekoniecznie ten statek sam z siebie będzie przynosił większe przychody, chociaż niektórzy czarterujący mogą chcieć ze, swoje, ze względu na swoją politykę przewozić coś zielonym statkiem. Ale używanie tych paliw, jeżeli już dokonamy tych przebudów, obniży nam koszty opłat za emisję C O dwa dla całej floty, czyli dla, dla tej całej naszej floty ponad pięćdziesięciu statków. Więc to, to jest myślenie nie tylko bezpośrednio związane z takim doraźnym, doraźną przewagą rynkową, ale również ze strategią firmy. To rzutuje na całą, na, na wynik całości wszystkiego, co robimy. Wszystkim na morzu zawsze się życzy spokoju i spokojnych, zdrowych świąt, bo, bo o wesołych to często trudno mówić w takiej sytuacji, kiedy się jest daleko od domu i od rodzin. Więc zdrowych, spokojnych świąt, szybkiego powrotu do domu, bezpieczeństwa i mam nadzieję, że te święta nawet tak daleko, jednak dzięki tym nowoczesnym środkom łączności Można się trochę zbliżyć. To jest już też troszeczkę inaczej niż to było jeszcze trzydzieści czterdzieści lat temu, kiedy kontakt był bardzo ograniczony. W tej chwili jednak tą obecność w domu można w jakiś sposób przynajmniej wirtualnie spróbować się zbliżyć. Wszystkim słuchaczom, wszystkim ludziom związanym z morzem życzymy wesołych świąt w imieniu swoim, w imieniu dyrekcji, w imieniu wszystkich pracowników Polskiej Żeglugi Morskiej. Zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku.